Tutaj sprawa poważna dotyczy pracowników sądu i leżącego Bogusława. I teraz ja myślę, że pracownicy sądu powinni być przeszkoleni z pierwszej pomocy, z tego, jak się zachowywać. Żeby zachowywać się przede wszystkim jak? Jak jedna drużyna, proszę bardzo, i wiedzieć, co się robi, to jest. Czyli właściwie tutaj pracownicy powinni być przeszkoleni co do urazów ochrony, to jest, bo ochrona jest najbardziej narażona na wszelkiego rodzaju niebezpieczne zachowania ludzkie. To jest właśnie od tego, że ochroniarzy, że tak powiem, ktoś mógłby zastrzelić, bo chciałby się wedrzeć głębiej i tam właśnie, bo po to się przychodzi do sądu, tak, więc <laughs> agresorzy przychodzą po to, żeby przejść, nie? A ochroniarze stoją, więc mówię, tutaj ochroniarze są najbardziej narażeni na takie rzeczy. A to są stare dziadki. Tutaj też wchodzą wszystkie inne takie ostre. Oczywiście paralizator też. To po takim szkoleniu pracownicy powinni wiedzieć, co tu się stało. Tak, Bogusław dostał paralizatorem, dobrze. Teraz tak, dziewczyny, tutaj zajmujemy się Bogusławem, trzeba troszeczkę poczekać, nie wiem, czy jest sens wzywania karetki. Co było na szkoleniu po tak zwanym paraliżowaniu? Panie Rafale, długo to było? Dużo tego prądu dostał, coś tam, coś tam. Wtedy bym powiedział, że Bogusław opadł z sił, spokojnie, niech prześpi się, no nie ma sensu wzywać nikogo. Za chwilę nam tutaj Bogusław wstanie, poczekajcie chwilkę. Tak, oddycha, oddycha, wygląda jakby spał, dobrze. No to tyle, tak. Panie Rafale, właściwie to jak to było? My udzieliliśmy oczywiście razem z panem pierwszej pomocy, proszę bardzo, Bogusław, pozycja boczna ustalona. Teraz jakiś protokół by trzeba było spisać, co tutaj się wydarzyło, tak? Więc Bogusław mówi jedno, ja mówię drugie. Tak to się powinno skończyć, widzicie, jakby tam byli ludzie, <laughs> którzy wiedzą, co mają robić, a tam było tak, że <laughs> dzięki tym moim nagraniom słychać jeden wielki krzyk. Krzyczenie, przekrzykiwanie się, ten dzwoni, ten dzwoni, wszędzie dzwonić, tylko stać w miejscu, krzyczeć i dzwonić, dzwonić, dzwonić. A Julek zamiast wesprzeć kolegę, to sobie stał daleka i się przyglądał. A potem kradzież dwóch rzeczy oczywiście. Wracamy do tematu pierwszej pomocy. To sami widzicie, że jeżeli kobiety mi krzyczą nad uszami i zajmują się wszystkim, byle coś tam, coś tam, a Bogusława traktują jak jajeczko, jak dzieciątko takie. Coś jest nie w porządku chyba z tym szkoleniem, mi się wydaje, bo jakby mnie tam spotkało w sądzie coś takiego, to ja bym musiał się otaczać takimi krzykami chyba tych kobiet, tak? To ja sobie mogę też wyobrazić, że ja sobie tak leżę. Najpierw chyba musiałbym nic nie słyszeć, nie pamiętać tego wydarzenia, tak? I nagle bym otwierał oczy, a tam takie krzyki, tak? To sobie pomyślcie, że człowiek się budzi, bo Bogusław się budził i budził się w tych krzykach, w tym wszystkim. Tyle głów nad Bogusławem, wszyscy patrzą, oczy Bogusława chyba na twarz, bo wszyscy, widzicie, tak nachyleni na Bogusława, wszyscy, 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 Bogusławie, Bogusławie, co ci jest? Bogusław mówi, zimno mi jest.
No właśnie, i tutaj Bogusław, widzicie, powiedział, gdzie był, bo jak można chłodnąć w tak krótkim czasie, w ciągu paru minut, żeby powiedzieć, że mi jest zimno, proszę bardzo. A nie było zimno wtedy, bo Bogusław dobrze się czuje w tej temperaturze sądowej, bo on w krótkich rękawkach był tam chyba, jak pamiętam, w koszulce. No nagle mówi, że mu jest zimno. To gdzie był Bogusław? No mówię, no Bogusław obniżył swoją temperaturę ciała, bo potrzebował więcej energii po to, żeby głębiej zanurkować swoją głębię. Tak jest właśnie w spanie, w śnienie. Już ja wam mówiłem, że Bogusław prawdopodobnie był na tak zwanym progu dla niego oczywiście. Mógł się tam zanurzyć, oczywiście, tak. Jak mówię, jak ktoś nie przerobił tak zwanej idei życia śmierci, to musi prędzej czy później przerobić. Można tutaj skargę złożyć na takie czynności, bo tam jeszcze oczywiście jak jest harmider, jest wielki strach, a jak wielki strach, to właśnie, to się wskazuje palcem ten wielki strach, więc te dziewczyny powiedzą, że one nie były w strachu wcale, nie, oczywiście one panowały nad sytuacją, tylko że one w tym wszystkim wskazywały na mnie, więc przyjechała policja, proszę bardzo, kajdaneczki od razu. I co mnie spotkało tak naprawdę? Dwie niesprawiedliwości, tak, od tych dziewczyn, że nie umiały się zachować w takiej sytuacji. Oczywiście Beata Elżbieta Włos, prezes, tutaj na dywanik chyba do mnie, bo nie chciałbym utracić przytomności albo żeby mi się cokolwiek stało w budynku sądu, bo oczywiście każdy może też i zemdleć. Tak jest. No. Co wiemy? To wiemy to, że Julek się będzie przyglądał. I co? Kobiety będą krzyczeć, tyle i karetka przyjedzie, tak? To może ja bym chciał wcześniej troszeczkę coś, jakby się dało, no właśnie, czy można by usprawnić taką obsługę? Pani Beata bardzo szybko daje zarządzenia, to może by tak zarządziła kurs pierwszej pomocy dla ludzi, dla nich, przynajmniej z tego parteru. <laughs> Kierowniczka też i pani prezes też właśnie. Jestem ciekawy, jakie noty by przyznała pani prezes po obejrzeniu tego materiału mojego dźwiękowego. Oczywiście pracownikom, bo pracownicy byli w pracy, czyli zakłócali porządek publiczny, proszę bardzo, kto krzykiem, hałasem i tak dalej, to one, widzicie, więc tu jest oskarżenie o zakłócenie porządku publicznego, tak, bo ja przyszedłem cicho, z Bogusławem cicho, krzyknąłem, czasami trzeba krzyknąć dalej, bo nikogo przy mnie nie było, a że one krzyczały blisko, to było zakłócenie porządku publicznego i ja tutaj wnioskuję o tak zwany artykuł pięćdziesiąt jeden paragraf jeden, oczywiście i na przebadania sądowo-psychiatryczne jeszcze w tej sytuacji, czy one były poczytalne w ogóle, bo jak powiedzą, że nic nie pamiętają, to powiedzą, bo w tym krzyku to się nic nie pamięta. Właściwie to nic nie pamiętały, tak, widzicie, a ja dużo pamiętam. No bo tam, gdzie jest spokój, tam się najwięcej dzieje, więc tam jest najwięcej informacji, więc można przeczytać najwięcej informacji, wiecie. I kto by wpadł na taki pomysł, żeby wyłapać ich na artykuł pięćdziesiąt jeden paragraf jeden, czyli zakłócenie porządku publicznego, oczywiście w miejscu publicznym, to jest właśnie, wiecie, bo ja tam nie krzyczałem. Tak? <laughs> Można oczywiście krzyczeć, czy kradną, czy coś, to możesz krzykiem, ale To się nie zalicza krzykiem hałasem. To krzykiem hałasem to jest właśnie takie krzyczenie o pierdołach, że tak powiem. Jak się nie ma wiedzy, to wtedy się krzyczy o pierdołach. I to jest artykuł, pamiętajcie. Czy chcecie badać temat dalej? Czy chcecie na przykład rozwinąć temat? Może ktoś by napisał takie zażalenie albo może taki wniosek do prokuratury o zbadanie tego przypadku. Skoro policja sobie może z filmu pooglądać i zrobić człowiekowi artykuły, no to ciekawe, czy odmówią, czy nie. Czy powiedzą, że właściwie to ta sytuacja, gdzie wszyscy się znaleźliśmy, wszyscy oczywiście z urzędu zachowali się w porządku, tylko pan Rafał, tylko pan Rafał tutaj przegrywa. Wszyscy, wszyscy pozytywni. No, pozytywni. Popatrzcie, ile ludzi wprowadziło negatywność do puli. Już was nie ma. Nie ma was. Tak jest.
Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Wstanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz. Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Wstanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz.